Poznań. Głogowska 26, zaplecze Straży Miejskiej Miasta Poznania. Jest niedziela. I nie możemy dojść tak do zrozumienia. No niech już tak będzie. Jak to się dzieje, że tu jest taka ogromna ilość radiowozów? Jeżeli one tutaj stoją, to znaczy, że nie są na mieście. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14 radiowozów oznakowanych sobie stoi. Jak to działa? Trudno powiedzieć. A może jaka niedzielna narada u pana komendanta. Dziękuję.